Susu! Witam Was serdecznie w pierwszym filmiku na kanale związanym z Simsami, bo nie było. Nie było jeszcze takiej okazji, żebym Wam właśnie nagrywała taki odcinek. Mianowicie, co będziemy dzisiaj robić, to będziemy reagować oczywiście na zwiastun The Sims cztery Razem Raźniej. Sumiemy sobie tam informacje, też Wam pokażę mniej więcej, jakie mamy tutaj fotki właśnie z tego dodatku. Podobno, ale nie w stu procentach, mają wyjść jeszcze konie. Może w tym roku? Ale najpierw chodźcie obejrzeć zwiastun.
Omówimy sobie w takim razie scenki.
Dobra, mamy tu jazdę na rowerze. Więc co myślę o tej jazdzie na rowerze? Spoko sprawa. Mam nadzieję, że w tej sytuacji te rowery będą dostępne, wiecie, w podstawce.
Że będą dostępne jakieś podstawce i o te na przykład tylko w dodatku. Ale widzę, że można tu różne takie sztuczki robić przez dzieci. Spoko sprawa, bo na przykład dorośli nie mogą. A ciekawa jestem, czy właśnie dorośli też będą mogły robić takie sztuczki na rowerach. Ale fajna sprawa, że też inni reagują na przejazd właśnie tych naszych dzieci. Jeśli chodzi tutaj o babyki, tak zwane niemowlęta, to jest ta grupa wiekowa. Więc mam nadzieję, że ten przewijak i to łóżeczko będą w podstawie, plus nowe rzeczy, jako łóżeczko i to, będą w, właśnie w dodatku. Ale zobacz, jak się słodko przekręciła. Mm, jeśli chodzi o tą tutaj sytuację, tu dziecko jest bez zęba, czyli tu już jest oznaka, że zęby będą wypadać. Tu spójrzcie na tego konia. Jeśli chodzi o konia, no to właśnie o tym poruszałam na temat koni. No i spoko, że to jest taka właśnie relacja babcia z dziadkiem, że mogą układać z dzieckiem puzzle. I to są chyba w tym rekreacyjnym pomieszczeniu, w jakimś budynku. Nie wiem, może to dom starości, albo jakiś taki y, ośrodek jakiś społeczny. Nie wiem, nie, no nie ogarniam. <laughs> Tu dziadek jakiś zdenerwował, że, że nie może ułożyć. No i tu babcia z, z wnuczką się śmieją, spoko. O, tu jakaś fajna tablica, że można tu obrazki sobie wieszać. Tutaj, tu jest w ogóle ciekawa sprawa, bo tu możecie zobaczyć w tle kino. Z tego, co gdzieś czytałam, ma być to funkcjonalne niby kino. Ale jakie to będzie funkcjonalne? Wydaje mi się, że to może być królicza nora, typu y, jak macie w weselach, tych nie pamiętam jak ten tytuł się nazywał, że macie tam budynek i klikacie po prostu do niego, żeby go odwiedzić, na przykład jakiś urząd miasta albo sklep. Klikacie po prostu i tam będzie pewnie, że udaj się na film taki, taki. Tu możecie zobaczyć, że tu dzieci nocują. Czyżby to było nocowanie? Czy to by była opcja nocowania? Już taką opcję mamy, że poproś, żeby ktoś został na noc. No ale zawsze nigdy nie mamy gdzie położyć tej osoby. Chyba że to jest nasz chłopak, no to śpi z naszą simką lub z naszym simem. Albo na odwrót, że nasza dziewczyna, tak? A tak to nigdy nie ma, zawsze trzeba dostawiać te łóżka piętrowe, załóżmy, zamieniać i żeby właśnie nocowali. A w taki sposób właśnie dzięki śpiwór właśnie będzie można nocować. Tu jak słodko dziecko próbuje wejść sobie tutaj na fotel, ale ten, to krzesełko jest słodkie, bo to jest chyba owieczka albo baranek. Spoko. W ogóle to zobaczcie, znowu jednorożec. No i tutaj oczywiście siedzimy, standardowe, no to to już mieliśmy przy zwykłych toddlerach, że karmimy. I tu też pewnie jakieś słoiczki wyjdą, gdzie będziemy mogli karmić. Mam nadzieję, że te słoiczki, które tutaj macie, które mamy tutaj, to będzie można na przykład zrobić. Tu mamy też właśnie już pokój dziecka. Tą już rakietę gdzieś już mieliśmy w tych zabawkach, ale nie wiem, czy to nie będzie kolejna rakieta dodatkowa. Tu mamy właśnie konika, jednorożca, przepraszam, a tu też jakaś wróżka, więc tu może też jakieś naciągnięcie do wróżek. Mamy taki dywanik, na którym będzie leżało dziecko. Tak, właśnie aktualnie z tego co wiem, żeby położyć dziecko na, na podłogę, będzie potrzeba właśnie takiego dywanika. Tako chyba nie położą dzieci, dzieci na podłogę, mam nadzieję. No ale szkoda, bo też by było naturalne, bo wiecie, w The Sims dwa na przykład normalnie kładli na podłogę. Tutaj, nie wiem czy widzicie, dziecko ma znamiona. To dochodzą nowe znamiona, właśnie o to mi chodzi. Tu fajnie, że dodają takie pierdołki, że właśnie mają takie dzieci znamiona na twarzy, na rękach. Jeśli chodzi o tą scenę, bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że te rzeczy, te właśnie o te, te fontanny będzie można po prostu samemu postawić yy, i samemu zrobić taką parcelę właśnie tak jakby a la pary. O, to fajnie, że można zdjęcia zrobić. No i mamy, że to jest yy, Razem Raźniej. I tutaj mamy taką scenę, gdzie tutaj sobie rodzinka siedzi i tu jest dużo takich fajnych nowych rzeczy. Na przykład tu takie stoliki, krzesełka, tutaj jakaś yy, ten, zawsze zapominam, koala, koala. Tu mamy znowu konia. No nie, no nic nie podejrzanego, że wszędzie konie, tak? Wszędzie konie gdzieś powsadzane. Tu mamy właśnie tą owieczkę, co wam tam pokazywałam. Tu jest jakaś słodka sówka. Tu sobie siedzi właśnie w tym takim ala takim pomieszczan, pomieszczonku, takim siedzisku, gdzie dziecko się może bawić właśnie takimi zabawkami, ale można się z nimi bawić właśnie. A tutaj, jak widzicie, jest właśnie reakcja mamy na uczenie się dziecka. Tu mamy właśnie yy, dziecko na nosidełku tym z tyłu. Fajnie by było, jakby to nosidełko było też możliwość przestawienia na przodzie, bo to większość, większość i tak na przykład u nas nosi dzieci z przodu niż z tyłu. No, ale tu jest w ogóle super reakcja, jak on bierze tego syna na ręce i go tak przytula, tak, tak powiem wam, tak rodzinnie. W ogóle ojciec miał też znak jakiś na czole. Tu w ogóle dziecko pompuje balony. Tego też brakowało zawsze, żeby pompować te balony. I tu patrz, dziecko się bawi. Matka siedzi sobie na tym właśnie śpiworze. Tu zobaczymy, może coś, może coś tu w... O, widzicie? Tu też, to chyba nie jest łóżeczko, tylko tu można y, jakiś kojec po prostu. Tutaj, no to jest znowu ten pokoik z różnymi takimi pierdołkami, no ale znowu te samochodziki, więc i ta szkatułka.
Kokonia tutaj oczywiście brak w tej scenie. No i tu przewijamy. Ale tutaj dziecko wyrywa ząb. I mamy na to, że właśnie ząbki będzie można wymienić na pieniążki, widać. To nie będzie tak, że będzie przychodziła wróżka zębuszka, tylko po prostu pewnie będziemy musieli kliknąć wyrwij zęba i go spienięż, czy coś w tym stylu. Ale szkoda, szkoda, bo fajnie by było, jakby dodali taką właśnie wróżkę zębuszkę, no bo możecie tu zobaczyć. No tu mamy znowu jednorożca, może jednorożce i konie znowu będą. Tutaj fajnie by było, jakby właśnie ta wróżka zębuszka była i ogólnie wróżki. A więc szkoda, szkoda. No tutaj mamy domek na drzewie, budujemy. I tego mi brakowało, bo ostatni raz mieliśmy domek na drzewie w trójce. Tak, tylko że tam nie budowaliśmy tego domku na drzewie, tylko po prostu mieliśmy domek na drzewie. No i tak jak mówiłam o tej macie, że dziecko będzie mogło leżeć gdziekolwiek na podłodze bez tej maty, nie ma opcji. Tu się coś bawił w piasku jakimś, tu dzwonkiem dzwonił. Tu zjechał po linie, po ślizgawce, mi się to właśnie podoba. Brakuje mi takich ślizgawek stricte dla takich starszych dzieci. Tu jak widzicie, nie, myślałam, że to jest piaskownica, ale to jest ala piaskownica zrobiona przez twórców. No. No tu mamy to miasto, tu mamy ten most słynny oczywiście. Tu mamy też ten kryzys wieku średniego, tu jakieś chyba nowe owłosienie. No tu widać kryzys, że śmieci to też pewnie nowe będzie. O, nowe pianinko. Spoko sprawa. Baby shower. W ogóle o baby shower to jest spoko sprawa. Ja jestem ciekawa, czy te faktycznie będą coś takiego, te animatki. Tego jestem ciekawa, ale fajnie, fajnie, że właśnie dali baby shower i że świętują i dostajemy prezent. Ta opcja jest w ogóle spoko, bardzo mi się kojarzy z Ameryką, gdzie starsze kobitki, dziadki idą sobie na spacer, wiecie, takie z tych domu y, starości, idą sobie właśnie na taki spacer. Brakuje mi takiego brydża, o, brydż, jakby był brydż dla starszych y, osób. Tutaj mamy, że mają kryzys, że nie mogą się zająć tym dzieckiem. No tu ramki już mieliśmy, to już wam pokazywałam. O, będzie stricte śmietnik na pieluchy chyba. Chyba że to będzie razem połączone, albo będzie oddzielnie, zobaczymy. No będzie można na środku położyć łóżko w końcu. Mam nadzieję, że będzie funkcjonalne z każdej strony, że dziecko z tej strony można zabrać i z tamtej. Mam taką nadzieję. Dziadek jest z walizką i jestem ciekawa, czy to jest stricte zrobione tylko pod film, jakaś animacja, czy faktycznie tak będzie. I że oni przyjdą na stałe, czy tak na, na, na przykład na tydzień czasu? Nie wiem. Jestem tej opcji ciekawa. A tutaj mam już tą otwartą walizkę, więc wydaje mi się, że tamta walizka po prostu była animacją, a to jest po prostu ozdoba. Żeby dać po prostu tą walizkę, dadzą jako ozdobę. Ale skotko się podaje w ogóle dziecko w tej opcji. Podoba mi się to. No tutaj możecie zobaczyć, ale przypomina też konia.
Mm, tutaj w ogóle taki króliczek. I znowu to, to, to. Dziadek sprząta, tu rodzice śpią. Znowu ta taksówka. O, tu jak sobie dziecko z dzieckiem całuje. Tu spoko w ogóle. Obczajcie, że będzie większa opcja stolika chyba. Bo że to są złączone. Ale wydaje mi się, że to jest chyba większa opcja stolika tego na dwór. No, to dziecko się wypaćkało, to, to spoko. Tu w ogóle gra. Nie wiem, nie przypomina mi to. Mi bardziej to przypomina domino, wiecie co? Nie Scrabble, tylko domino. Bo Scrabble to wiecie, to są literki, składamy literki, a tutaj to nie wygląda, jakby to były literki, to wygląda jak normalne domino. Mm, tu dziadek daje cukierka w ogóle. To, no, tu jak widzicie, dzieci sobie tańcują, tutaj jedno dziecko przekazuje. Tu jest fajna opcja w ogóle, bo będzie można mieć dziecko jedno na nosidełku, a drugie można podawać i mieć, drugie mieć na rękach. Dwoje dzieci możecie przenieść, więc taka opcja na przykład jak postarzyć mamy dziecko, no to jedno zapinamy w nosidełko, drugie trzymamy na rękach, idziemy, żeby je postarzyć, później zdejmujemy to dziecko z nosidełka i je drugi raz postarzamy. Tu dziadek y, chce, żeby ten nauczył go właśnie y, telefonu, obsługi telefonu, spoko, spoko sprawa, że właśnie dziadkowie nie wiedzą, jak to zrobić. Tutaj mamuśkę dziecko kopnie w kostkę, spoko animacja, tu też jest w ogóle spoko animacja. Jeśli chodzi o animację tego nagrywania, bo jak widzicie, ten jest nagrywany jakby ala, że nagrywają kamerą, podobność tej opcji nie ma, nie będzie opcji nagrywania po prostu kamerą, tylko po prostu tak dodali. No i szesnastego marca mamy do wydania właśnie ten mm, dodatek, a czternastego marca mamy właśnie aktualizację związaną z dziećmi, a do dwudziestego siódmego kwietnia będziemy mogli zdobyć właśnie te trzy rzeczy, czyli drugi ten trzymak właśnie, zjeżdżalnię kolejną, no i kolejną huśtawkę. Dobra, zaraz Wam pokażę mniej więcej fotki, jakie ogarnęłam. Relacje Simów są bardziej zróżnicowane i głębsze. Można będzie zrobić piżama party, pojawi się ponownie kryzys wieku średniego. Simowie sami z siebie będą mogli wprowadzić się do domu, ale to nie w takim sensie tak jak zawsze, wiecie, że przychodzi i o, ja chcę tu mieszkać, tylko że będzie na przykład mógł dziadek lub babcia albo razem pomóc rodzince swojej, czyli swoim dzieciom właśnie wychowaniem ich dzieci i przez to będą chcieli się właśnie wprowadzić. Powrócą preferencje Simów co do relacji. Pojawi się również nowe miasto, San Sequoia, położone nad zatoką. Mała kiedyś wioska, aktualnie miasto. Pojawia się tam również centrum rekreacyjne, czyli właśnie o tym mówiłam. Nie wiedziałam, czy to jest dom kultury, czy to jest jakiś dom dziecka, albo coś w tym stylu.
Nie jest to po prostu centrum rekreacyjne. Pojawi się też nowa rodzina Roblesów. Są trzy dzielnice właśnie w tym miasteczku. Kotwicowe Wybrzeże, Ogrody Gilberta i Wzgórza Hopewell. Domy są raczej nowoczesne i w stylu rzemieślniczym. Będzie można pójść do parku na spacer, jeździć na rowerze, biegać i wędrować szlakiem koło jeziora. Również będzie można podziwiać widoki, bawić się na placu zabaw, łowić ryby z dziadkami, obejrzeć film w kinie, zjeść coś na molo, odwiedzić bibliotekę i popluskać się w brodziku Wolberta. Reasumując, jak widzicie, niedługo już zostanie wydany właśnie ten dodatek. Dajcie mi znać w komentarzu, czy Wam się podoba, czy dowiedzieliście się coś więcej na temat właśnie tego dodatku, czego nie wiedzieliście wcześniej, czy oczekujecie, żebym nagrywała więcej takich filmików z chęcią, bo przyjemnie mi się takie nagrywa, a zwłaszcza, że jest to mój pierwszy filmik, jaki nagrywam. Oczywiście związany z Simsami, bo zazwyczaj nagrywałam z gry Movie Star Planet, której nawet ostatnio wrzuciłam odcinek. No, więc jeśli chodzi o Simsy, to podoba mi się i to chyba tyle, jeśli chodzi o, o dzisiejszy film. Więc mam nadzieję, że Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawiać dzwoneczek, żeby nic nie pominąć wpadania do moich social media, linki w opisie, żebyście też wpadali na mój główny kanał, jakim jest oczywiście Olejandra. Serdecznie zapraszam. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Buziaki. Cześć!